To wygra mecz! Błękitni!
No cóż zrobić, no na razie, jak to się mówi, otwarcie mamy słabiutkie, no. No na razie wygląda, wygrywają zespoły troszeczkę lepsze od nas, no, lepiej zorganizowane, no. Ale myślę, że nasz jeszcze czas nastąpi, no. Z każdym meczem kolejnym dostosujemy się do tego, żeby po prostu być lepszym. W tak szybką bramkę, no jak się dostaje, no to potem to wszystko ustawia. To całe granie, wkrada się nerwowość, a jeszcze jak nie ma stabilizacji formy, no to więcej nie trzeba, prawda, żeby były kłopoty. No. Jeżeli nie ma się sytuacji bramkowych, napastnik nie otrzymuje piłek, no to więc samo przez się mówi, no skąd on to ma uzyskać i skąd ma strzelić bramki. No, no cóż, no musimy podnieść głowę do góry i jedziemy dalej, no cóż, no nie ma wyjścia innego, no.